I teraz będzie ostatnia lokalizacja. Podjeżdżamy tam i myślimy, wow, takie pole. No po prostu właściwie horyzont, niebo i woda. I tak jakby bardziej kiczowato sobie wyobrazić, to może tylko tą drogę trzeba byłoby wyrzucić. Więc piękna lokalizacja. Ale plan mówi nam o tym, że za niedługo tam będzie sąsiad na sąsiadzie i zaraz będą wszyscy na nas patrzeć do naszego ogródka. Całe szczęście nasz klient ma dużą działkę. No na jezioro i tak nie popatrzy do końca, bo jest droga. Z jednej strony ma tych sąsiadów, z drugiej strony ma pole, które ma zostać polem. To, co jest tutaj paradoksalne, działka się wydaje dużo lepsza niż ta przy autostradzie, a jest dużo trudniejsza, bo w autostradzie był jasno określony wróg. A tutaj jest trochę za łatwo i to może nas zgubić. Jak będzie, to zobaczymy. Lokalizujemy ten dom w środku, żeby był dalej od drogi, ale nie za daleko, żeby nie odśnieżać za dużo tego podjazdu. I to jest teraz właśnie ten taki wątek, w którym mamy te dwa tarasy i to jest ekstra, tak naprawdę, bo jak światło świeci, jestem w środku, to część ogrodu mam pod słońce, a część ogrodu mam ze słońcem. Następne to jest znowu ten plan miejscowy, który chce daszek skośny i tutaj jakby już zrezygnujemy z tego takiego archetypu, czy całkowicie go upraszczamy i mamy te widoki z góry na las i z góry na, na wodę. Czyli znowu ten dom nie jest jakby takim wątkiem naszych tutaj potrzeb estetycznych, czy tego, co gdzieś w głowie mamy, co powinno być domem, tylko środowiska i tego, jak to środowisko powinno, ono tak naprawdę przetłumaczone na język projektowy tworzy tą formę i ten komunikat. I ta forma komunikuje tym, czym jest. Ona nie jest niczym innym. Nie udaje, że ma daszek, a go nie ma, tylko ma daszek, bo tam rzeczywiście coś jest, a jak jest szkło, to przez to rzeczywiście trzeba patrzeć. Nie dlatego, żeby było okno, tylko że tam jest coś do oglądania. I jest taka potrzeba. Wschodnie światło wschodzi na przykład do sypialni. Jest mocno zamknięty od zewnątrz, taki masywny, wręcz twierdzowy ten, ten dom, intymny, chroni to, co jest w środku. A w środku się wydaje taki w sumie dosyć mocno przeszklony, otwarty, lekki, mam nadzieję.
Jest otwierany tylko w te miejsca, które chcemy, żeby był otwarty, tak? Czyli zamykamy go od strony potencjalnego sąsiada, otwieramy go na, miejmy nadzieję, do końca pole i las, no i na, na ten ogród, który jest w obu kierunkach.